Taką sztandarową sprawą dla mnie, sztandarową, która właśnie pokazuje, jak to jest korzystne rozwiązanie. Dostałam zlecenie mediacji, banalne pieniądze, strony wiodły spór przez 4 lata. Akta sprawy to było tyle, takie dwie potężne cegły. I krótka rozmowa. Przyszło zlecenie mediacji z sądu. Króciutka rozmowa. Ile wydaliście dotychczas? Ile to trwało? Okej, wydali prawie tyle samo kosztów, o co się kłócili. Ja mówię, dobra, no to za chwilę przechodzicie. Wydacie znacznie więcej, tak? Chcecie? Proszę bardzo. I potem odzew od sędziego, który mi zatwierdził tą ugodę, mówi do mnie, ja wiedziałem, że to tylko w formie mediacji mogło się zakończyć. Bo tam zaczęły się mnożyć oczywiście wnioski o opinie biegłych, takich, siakich, owakich, prawda? Strony jak idą w zwarcie, to już idą w zwarcie totalne.